I kolejny temat dotyczący rezystancji, tym razem zależność właśnie tej wielkości od temperatury. Następny taki podstawowy temat, który gdzieś tam na początku we wrześniu na lekcjach się pojawia. Kolejny taki gotowy wzór właściwie, z którego będziemy korzystać, czyli wartość rezystancji w jakiejś tam temperaturze, na przykład R T, to jest R zero często to jest określana, czyli rezystancja w temperaturze wzorcowej. I tu mamy nawias kwadratowy, jeden dodać alfa, to jest tak zwany współczynnik rezystancji. Tutaj w tym zadaniu akurat tego właśnie współczynnika, tą wartość będziemy szukać. Tutaj mamy zmianę temperatury. Czasami to jest po prostu delta T, ale to jest tylko, jeszcze raz podkreślam, zmiana temperatury, czyli mamy T odjąć T zero. To też jest taki umowny zapis. Chodzi tylko o to, żeby złapać, o ile zwiększyła się temperatura rezystora. No, przepływ prądu będzie powodował nagrzewanie. Dlatego mamy tą temperaturę T odjąć T zero, czyli tak jak już mówiłem, jakąś tą temperaturę wzorcową. Nad samym wzorem za bardzo nie ma co się chyba rozczulać. Po prostu korzystamy z gotowca. Mamy R jeden, tutaj mamy R dwa, mamy V jeden, mamy V dwa. Różne wielkości, oczywiście jest to trochę inaczej niż tutaj we wzorze, ale jak się nie trudno domyślić, mamy tak. Przy R jeden, wartość rezystancji R jeden jest przy temperaturze dwudziestu stopni, a R dwa jest przy temperaturze sześćdziesięciu stopni. Czyli R zero to jest ta temperatura początkowa, czyli w naszym przypadku, yy, przepraszam, rezystancja początkowa R zero, czyli to jest u nas R jeden yy, i T to będzie temperatura początkowa, czyli jedynka. Yy, no i lecimy. Czyli R T. Yy, no i analogicznie tak, R T może jeszcze napiszę i T, tu mamy T zero. Tu mamy T zero, a temperatura, do której się podgrzał rezystor, to jest T równa sześćdziesiąt. Lecimy z tematem, czyli R dwa sto szesnaście się równa R zero, czyli R jeden sto, nawiasik jeden dodać. Alfę będziemy liczyć. No i tutaj mamy zmianę tej temperatury. Ja może to po prostu napiszę, że to jest V, tylko T odjąć T zero, czyli sześćdziesiąt odjąć dwadzieścia to się równa czterdzieści. Oczywiście możecie dwadzieścia, czterdzieści stopni. Możecie to tu sobie wrzucić, natomiast jak napiszę alfa razy czterdzieści, to nam bardzo ułatwi życie, bo teraz będziemy mieli następującą sytuację. Podzielimy sobie przez sto, przerzucimy jedynkę na drugą stronę, a potem podzielimy przez czterdzieści. Czyli jeszcze raz, dzielimy przez sto, przerzucam jedynkę na drugą stronę, no i tu mam czterdzieści alf. Tak. O, to tutaj już wchodzimy w ułamki zwykłe, to może od razu to zróbmy. Czyli mamy sto szesnaście setnych, odjąć sto, odjąć jeden, czyli jedynka to jest sto setnych, więc zostanie mi szesnaście setnych. Podzielimy przez czterdzieści, czyli pomnożymy przez jedną czterdziestą i to mamy alfa. Tu sobie machniemy to pewnie jakoś tam przez cztery, więc tu będzie dziesięć, tu będzie cztery i alfa to jest cztery tysięczne. Można, nie, tak to nie można, można. cztery razy dziesięć do minus trzeciej na przykład. Na przykład, nie? Także mniej więcej tak by to wyglądało. No, to do usłyszenia.